Witold Kiejstutowicz, znany również jako Witold Wielki, to postać, która wywarła ogromny wpływ na historię Europy Wschodniej. Urodził się około 1350 roku jako syn Kiejstuta, wielkiego księcia litewskiego i Biruty. Witold dorastał w trudnych i burzliwych czasach, kiedy to Litwa była areną nieustannych walk o wpływy. Jego ojciec Kiejstut był jednym z najważniejszych książąt litewskich, co oznaczało, że młody Witold już od najmłodszych lat miał styczność z polityką i wojną. Rządy na Litwie sprawował Olgierd, brat Kiejstuta, który miał syna Jagiełłę. Po śmierci Olgierda w maju 1377 roku władzę w Litwie przejął jego syn Jagiełło. 31 maja 1380 roku Jagiełło zawarł tajny układ z zakonem, który gwarantował nienaruszalność ziem litewskich z wyłączeniem ziem Kiejstuta. Treść układu ujrzała światło dzienne w 1381 roku i wywołała gniew u Kiejstuta, który przejął władzę w Wilnie, odsuwając od niej swojego bratanka. Kiejstut został wielkim księciem litewskim, a Witold stał się jego najbliższym współpracownikiem i doradcą. Jednak ich rządy nie trwały długo. W 1382 roku Jagiełło, przyszły król Polski, sprzymierzył się z Krzyżakami i uwięził Kiejstuta oraz Witolda w Krewie. Kiejstut został zamordowany w niewoli, ale Witoldowi udało się uciec. Znalazł schronienie u Krzyżaków, którzy obiecali mu pomoc w odzyskaniu władzy. Wraz z zakonem atakował i grabił Wielkie Księstwo, zajął Troki i podejmował się wypadów na Wilno. 12 października 1383 roku został ochrzczony przez Krzyżaków w Tapiewie. Rok później z pomocą Krzyżaków Witold powrócił na Litwę i rozpoczął walkę o swoje prawa. Doszło do serii konfliktów między nim a Jagiełłą, które zakończyły się porozumieniem w 1384 roku. Jagiełło 2 lata później został królem Polski. W maju tego roku 1386 Witold złożył hołd symbolizujący oddanie się władzy króla i królowej Polski.
Nie przeszkadzało to Witoldowi w najazdach wraz z Krzyżakami na polskie garnizony na Litwie. W końcu Witold otrzymał to, co chciał. W 1392 roku na mocy ugody w Ostrowie Witold zobowiązał się do porzucenia sojuszu z Krzyżakami. W zamian otrzymał swoje ojczyste księstwo trockie. Został też namiestnikiem na Litwie, gdyż Jagiełło jako król Polski przebywał cały czas w Krakowie. Od momentu objęcia tronu Witold skoncentrował się na umocnieniu swojej władzy i rozszerzeniu granic Wielkiego Księstwa Litewskiego. Jego rządy były pełne wyzwań zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Witold starał się zjednoczyć rozbite księstwa ruskie, które wchodziły w skład jego państwa, oraz odpierać najazdy sąsiednich państw. W 1398 roku Witold zawarł z Krzyżakami traktat na wyspie Salin, na mocy którego zrzekł się Żmudzi w zamian za wsparcie w wyprawie przeciwko Złotej Ordzie. Traktat ten gwarantował Litwie spokój na północno-zachodniej granicy, co umożliwiło Witoldowi przygotowanie wyprawy przeciwko Tatarom. Jednym z najbardziej tragicznych i pamiętnych momentów w życiu Witolda była bitwa nad Worsklą w 1399 roku. Wspólnie z Jagiełłą postanowił wesprzeć chana Tochtamysza, który stracił tron na rzecz Temura Kutługa. Licząc na zwycięstwo i zdobycie nowych terytoriów, Witold ruszył na południe z liczną armią. Bitwa okazała się jednak katastrofalna. Wojska litewsko-polskie zostały zaskoczone przez Tatarów w obozie. W wyniku zaciętej walki armia Witolda poniosła druzgocącą klęskę, a sam Witold ledwo uszedł z życiem. Było to jedno z najważniejszych niepowodzeń w jego karierze wojskowej, które zmusiło go do zmiany strategii wobec Tatarów i skoncentrowania się na obronie własnych granic. Witold musiał zmienić swoje polityczne plany. Jednym z ważniejszych wydarzeń w jego panowaniu była Unia Wileńsko-Radomska w 1401 roku, która potwierdziła jego władzę na Litwie i umocniła sojusz z Polską. Witold dążył do stworzenia silnego i niezależnego państwa, które mogłoby stawić czoła zagrożeniom zewnętrznym, zwłaszcza ze strony Krzyżaków. Brat Jagiełły, Świrdygiełło, w marcu 1402 roku w Malborku ogłosił się wielkim księciem litewskim i zgodził się oddać Krzyżakom Żmudź oraz uznał ich pretensje do Pskowa. Świrdygiełło wraz z Krzyżakami inflanckimi najechał na Litwę, zagrażając Wilnu, ale nie udało mu się pokonać Witolda, którego wspierały polskie wojska.
Polityka Witolda wobec zakonu była zmienna od współpracy do otwartego konfliktu. W 1406 roku i w 1408 roku prowadził kampanie wojenne przeciwko Moskwie, próbując zabezpieczyć wschodnie granice swojego państwa. W rok później, w 1409 roku, wybuchła Wielka Wojna Polsko-Krzyżacka, w której Witold odegrał kluczową rolę. Największym i najbardziej pamiętnym starciem była bitwa pod Grunwaldem w 1410 roku, w której połączone siły polsko-litewskie dowodzone przez Jagiełłę i Witolda pokonały wojska krzyżackie. Było to jedno z najważniejszych zwycięstw w historii średniowiecznej Europy, które znacząco osłabiło potęgę zakonu. Po zwycięstwie pod Grunwaldem Witold kontynuował swoją politykę ekspansji i konsolidacji terytorialnej. Skupiał się na umocnieniu granic i zwiększenia wpływów na wschodzie, prowadząc liczne kampanie wojenne. W 1413 roku zawarł Unię Horodelską z Polską, która jeszcze bardziej zacieśniła współpracę między obu państwami i umocniła jego pozycję. Jego działania nie zawsze przynosiły trwały efekt, ale pozwoliły na utrzymanie równowagi sił w regionie. W 1419 roku Witold rozkazał stłumić pogański bunt, który wybuchł przeciwko niemu w Żmudzi i ściąć 60 jego przywódców. Na zjeździe w Łucku na początku 1429 roku król niemiecki i węgierski Zygmunt Luksemburczyk, chcąc rozbić Unię Polsko-Litewską, wystąpił z projektem koronacji Witolda. Władysław Jagiełło zaakceptował tą propozycję. Wiedział, że sprzeciw naraziłby go na nieporozumienie z Litwinami. Natomiast sprzeciwił się mu Zbigniew Oleśnicki, który twierdził, że o koronie może decydować papież, a nie cesarz. Na zjeździe w Jedlinie w marcu 1430 roku król Jagiełło uzyskał satysfakcjonujące go postanowienie dotyczące wyboru jego następcy. Miał być nim jeden z dwóch jego synów, a co do Witolda uznano, że jest dożywotnim księciem litewskim, a po jego śmierci państwo wróci do korony jako dziedziczny spadek. Tymczasem Litwini przygotowywali się do koronacji wyznaczonej na 29 września 1430 roku, na którą Witold zaprosił książąt mazowieckich, wielkiego mistrza krzyżackiego, książąt Tweru i Riazania, metropolitę kijowskiego i hospodara mołdawskiego. Insygnia mieli przywieźć posłowie cesarscy.
Polacy obsadzili granicę zachodnią i drogi w Nowej Marchii i 1 sierpnia 1430 roku przejęli posłańca cesarskiego z insygniami królewskimi i kompromitującymi papierami koronacyjnymi, w których cesarz zawierał z Witoldem wieczyste przymierze z krajami luksemburskimi i krzyżackimi wymierzone przeciwko Królestwu Polskiemu. Po zdemaskowaniu intrygi posłowie cesarscy nie śmieli jechać dalej i zawrócili z insygniami z powrotem. Sprzeciw co do koronacji Witolda zgłosił też papież Marcin V, bo nie został zapytany o zezwolenie na utworzenie kolejnego królestwa. Niecały miesiąc później, 27 października 1430 roku, Witold zmarł w obecności Jagiełły w Trokach, przekazując mu przed śmiercią władzę wielkoksiążęcą oraz wszystkie nadane mu przez króla kraje.